No dzień dobry. Chyba powinienem zmienić powitanie. Tak czy siak, zrobiłem miodobranie. Już nie pokazywałem, jak robię, bo za dużo roboty było, a musiałem się wyrobić w jeden dzień. No, ilość miodu z wszystkich uli, znaczy wszystkich uli produkcyjnych, czyli na dobrą sprawę 7, to było 30 litrów. No, bardzo mało, tylko skąd to się wzięło? Nie, nie, że nie ma pożytku wokół, bo nakrop jest cały czas, prawie cały czas noszony. Nie ograniczyłem matki w czerwieniu i cały czas czerwiła na 10 ramkach. No to w sumie jest mi niezbędne do robienia odkładów. Tak więc na razie tak trzymałem. Plus nie wywoziłem w tym roku, nie? W przyszłym roku wywiozę na rzepak, więc będzie chociażby drugie tyle z rzepaku. Tym bardziej, że planuję wzmocnić te rodziny, dlatego robiłem bardzo mało odkładów, jak na mnie. Planuję wzmocnić te rodziny w taki sposób, że zaraz będę pokazywał zresztą, z których uli będę brał ramki. Dzisiaj mamy chyba 7 lipiec, więc do styczeń, luty, marzec, czerwiec, lipiec, sierpień. Do sierpnia planuję, żeby co najmniej rodziny były na czerwiu miały co najmniej na 5 ramkach, nie? Na 5 ramkach, tak więc dołożę co najmniej 3 ramki do tego czasu, do każdej rodzinki z macierzaków. No to osłabię macierzaki, ale będzie coś trzeba zrobić, żeby te ule były z kolei gotowe na rzepak, bo ja w przyszłym roku planuję zebrać no, co najmniej z te 15 litrów z ula, nie? To by dawało mi 20 razy 15. Nie? Całkiem sporo. Znaczy całkiem sporo, no na pewno coś to by było w porównaniu do tego roku, gdzie miód w sumie jest na dobrą sprawę, tylko żeby dać paru osobom, co im wiszę, no i im zrobić w końcu czwórniak, czworak, kurde, trójniak, czworak. Jest trójniak, czyli będzie czwórniak, o, czwórniak. No zrobić czwórniaka planuję, trójniak, znaczy mówimy o miodzie pitnym dla niewtajemniczonych, nie? Czwórniak jest trochę, znaczy trójniak, dwójniak jest gdzieś ciężki bardzo, trójniak podchodzi, ale to nie jest tak do picia, a czwórniak akurat jest tak, że sobie można wziąć, o figa, przyszła kot, przyszła i patrz. Figa, nie idź tam, tam są pszczoły, będą cię żądlić, halo. No i poszło.
No. Czwórniak jest idealny, tak więc akurat będzie na 20 litrów tego trunku, a plus no trochę do rozdania. Dobra, przejdźmy na pierwszą kamerkę i teraz pokażę, jak wygląda pasieka. O, no i pokażę, z czego będę brał ramki, ile i co, tak plus minus, żebyście wiedzieli, nie? No to. I tak wygląda pasieka. Może od tego zacznijmy, jak to tam wygląda z odkładami, nie? Ten odkład, co widzicie, matka jest strutowiała, już sobie pociągnęły matecznik. No nie będzie to najwspanialsza matka produkowana w końcu w odkładzie, ale w sumie jak się wszystkie pszczoły wzięły na to jedno jajko, a myślę, że coś powstanie. Tak czy siak ten. Zakładam, że nie wyjdzie, aczkolwiek jeszcze daję mu szansę, nie? Więc tutaj jest bardzo dużo pszczoły, więc istnieje szansa na to, że pociągną sobie nową matkę, unasieni się, tylko że to będzie na dobrą sprawę to będzie początek kolejnego miesiąca, więc średnio. Ten ul raczej będzie wymagał albo dużej pielęgnacji, albo kto to wie, czy zazimuje się, nie? Teraz tak, tamten to już jest w sumie, liczę jako produkcyjny, bo już jest w sumie na połowie ramek, na 6, 5 ramkach czerw, więc jest spoko. To jest pierwszy odkład, który w ogóle robiłem na początku maja. No, jest silny, jak się domyślamy. Ten generalnie jest tak samo, no może nie tak samo, na 4 ramkach czerwiu i siła jest znaczna. Tutaj nie będę w ogóle dokładał czerwiu. Tu podłożyłem matecznik, bo nie było matki. Ten też liczyłem, że może wyjdzie, może nie. Zobaczymy, czy się wygryzie. Jak się wygryzie, no to go trochę podpielęgnujemy i ewentualnie połączę z tamtym, co przed chwilą omawiałem, a ewentualnie no da radę zazimować. Zobaczymy. Tak czy ten generalnie jest matka, jest czerwienie klasycznie, dwie ramki czerwiu. Tutaj mamy ule produkcyjne, z których brałem miód, a te wszystkie plus ten nie, bo tutaj się pomyliłem i przełożyłem matkę do górnego korpusu, co owocowało sami wiecie czym. Brakiem miodu. Tutaj jest ul produkcyjny, z którego też brałem. Tam za drzewami jest ul produkcyjny, z którego brałem. To jest 8 w sumie. 8, 8. A to nie 7. No z czego... Nie, no dobra, tutaj jedna była praktycznie osuszona. Nie wiem czemu, więc tego już nie liczę, dlaczego mówię 7. Dobra, i odkłady, nie? To są moje odkładziki plus tamte. Tamte nie? Tylko że tamte już dwa gotowe są. Jeden jest tak samo jak te przed chwilą, co zaraz będę pokazywał. A ten to ciul wie. Może będzie, może nie będzie. Najwyżej połączę z tym. No proste, nie? Dobra, jak to wygląda? Wszystkie matki są zaznaczone z wyjątkiem tego rąbanego ula. Znaczyłem matkę 3 razy. Za każdym razem ściągałem jej opalitko. Znowu jej ściągnęło opalitko. Nie wiem, szczerze powiedziawszy, z czego to się bierze.
To jest, nie wiem, może to są zachowania higieniczne jakoś super mega duże, bo nie mam pojęcia, no dosłownie, przytrzymałem nawet matkę tak, żeby ten klej na 100% wysechł. One i tak ściągnęły z niej opalitko. Albo wezmę jakiś flamaster i nią maźnę koniec końców, albo oleję, zobaczę. No tak czy siak ściągają opalitko, nie? Jestem zirytowany. Tutaj każda, no trochę są silniejsze, trochę już nie będę otwierał, bo jak widzicie latają. Plus nie mam tyle miejsca na komórce, a chcę jeszcze nagrać recenzję miodarki Łysonia z serii Minima, bo na niej robiłem, kupiłem ją i robiłem miodobranie i już zajawię, że mi się strasznie ona nie podoba. Naprawdę jest, z punktu widzenia mojego wykształcenia, czyli technologa, jest beznadziejnie przemyślana. Dobra, nieważne. Tutaj są po dwie ramki czerwią. Matki wszystkie czerwią już na tą chwilę, bardzo ładnie czerwią. I jedyny mankament w tym zobaczyłem, to, ale przez to, że prawdopodobnie ją zestresowałem bardzo mocno, bo czerwiła ładnie, ale tutaj mam parę jajeczek w komórce. Nie wiem, czy matki nie zetną mi w takim wypadku i nie spróbują wymienić, aczkolwiek ja rozumiem, z czego to się wzięło. Po prostu tą matkę zbyt zestresowałem pracą przy tym ulu. No ale czerwiła do tego momentu w sumie do wczoraj, bo dzisiaj patrzę i tyle jajek było złożonych po prostu. Myślę, że to się ustabilizuje i będzie wszystko ok. A co będę planował? Do każdego z tych uli, tych 3, 4, 3 plus jeszcze tamtego, o tego, czyli mam razem 8 uli, będą podkładane ramki z czerwiem z 1, 2, no i z 5. Tutaj jest co prawda 6, ale pamiętacie, że w jednym przez przypadek uszkodziłem matkę i ją wymieniły. Znaczy ja głupi nie wiedziałem, że uszkodziłem matkę. Koniec końców inaczej. Były mateczniki, które zerwałem. Bo widziałem matkę, była oznaczona, nie? Ale okazało się, że matka przestała czerwić, nie wiem co się stało, może już się wypracowała, czy coś w ten deseń, no i efekt był taki, że no nie było praktycznie nic, zero jajek, była przerwa w czerwieniu co najmniej przez 2 tygodnie, 3 nawet, licząc, że jeszcze matka musiała się wyprodukować i unasiennić. Więc dobrą sprawę to jest w tej chwili odkład. To znaczy jedynie co ratuje to, że ma bardzo dużo pszczoły. No i dzięki czemu bardzo szybko wystartuje, więc też dojdzie spokojnie do siły. Więc z tego odpada, a ze wszystkich innych pozostałych będę brał co najmniej, no, czyli mam 5 plus 1, 2, 3, bo tamten też się liczy jako produkcyjny, czyli z niego też będę brał, czyli mam 8. 8 razy 3, bo co najmniej no ukradnę im z 3 ramki, to będzie 24. 24 przez 8, no to jak się domyślacie, no to jest tyle samo, nie? Z każdego ula produkcyjnego będę brał po jednej ramce tygodniowo za tydzień czerwiu, aż bo tutaj muszą się ustabilizować te wszystkie ule, no i muszą pierwsze pszczoły wyjść z komórek, no to wtedy będę dokładał też pszczoły na wygryzieniu, a przynajmniej będę starał się, no co spowoduje to, że będziemy mieć tutaj w każdym odkładzie co najmniej 3 ramki dodatkowego czerwiu, co jest, myślę, całkiem sporo, bo będę wybierał w miarę takie pełne te ramki z czerwiem, nie? Tak więc pod koniec, jak zakładam, że same z siłą będą dochodzić, czyli to będą 2, 3, 4. Myślę, że spokojnie same do czerwiec, lipiec, sierpień, do sierpnia by doszły one do 3-4 ramek z czerwiem same bez boostu, a z boostem, czyli z przekładaniem tych ramek, myślę, że spokojnie dojdą do 6, 7 ramek z czerwiem w tym miesiącu kolejnym, który jest jakby decydujący, jeśli chodzi o zimowlę, nie? Więc za tydzień zaczynam podkładać ramki, plus zaczynam leczenie z warozą, nie? Czyli Apivarol to się nazywa, tak, Apivarol. Przedmuchać je dwukrotnie mam zamiar. No bo tak się robi, w sumie tak jest w etykietce, a tutaj widzicie w sumie notabene przygotowywuję, to jest moja wisienka, którą jest jakby testową wisienką, bo planuję posadzić sad, nie? I się uczę na tej. No ale to może kiedy indziej będę się na tym fokusował. No, jeśli chodzi o pszczoły, no to jest właśnie chyba tyle, co chciałem powiedzieć. Na pewno w przyszłym sezonie, znaczy w przyszłym sezonie, za tydzień coś jeszcze się pojawi z pszczół. No i wyczekujcie jeszcze filmika z recenzją Łysonia, aczkolwiek bo i pojadę po tej miodarce równo. Naprawdę, nie podoba mi się. Jak na koszt, który kosztuje 1800 za miodarkę, to jestem zawiedziony, naprawdę. Dobra, nieważne. Tak czy siak, no trochę mniej optymistycznym akcentem kończę ten filmik, ale będę musiał się wyżalić. Dobra, do przyszłego.